Maseczka obowiązuje w Hiszpanii codziennie, a dzisiaj jestem w kolejnej nowej miejscowości, nazywa się Benahavis. To jest przepiękne miasteczko, właśnie przed chwilą dzwon w kościele dzwonił. Jeszcze tego miasta nie znam, dopiero je poznaję, ale od samego wjazdu i wejścia zachwyca, jest bardzo schludnie, czysto, tak artystycznie, po prostu cudownie. I zwróćcie uwagę choćby na te piękne schody, które są tutaj za mną w tle. Także idę zwiedzać sobie miasteczko, póki jeszcze nie jest tak aż za bardzo gorąco. Zakładam maskę i idę dalej. Poznajemy miasto Benahavis. Miasto nie jest bezpośrednio położone przy morzu, ale naprawdę bardzo niedaleko. Oj, musimy się przesunąć, bo tutaj jeżdżą też samochody. Jest położone w górach, ale co jest charakterystyczne prawdopodobnie, bo dopiero to wszystko odkrywam, to właśnie jest tutaj dużo różnych rzek, ciekawych rzek, w których można się kąpać. Są jakieś fajne miejsca y, dla y, amatorów skoków do wody. Podobno są genialne. Ja mam ze sobą dzisiaj strój kąpielowy, więc będę próbował to znaleźć i poskakać. A tutaj patrzcie, o, taka y, szkoła y, malarska. Painting workshop. Patrzcie, zobaczcie, jesteśmy teraz przy restauracji. Yy, to jest karta... Yy, hola, ¿qué tal? Yy, to jest karta yy, menu del día, czyli taka, yy, co można zjeść dzisiaj na przykład na obiad. Składa się z dwóch dań oraz yy, z postre, czyli z deseru. I zobaczcie.
I kafe.
Tak, postre i kafe. Yy, cena to jest dziewięć pięćdziesiąt euro i mamy pierwsze yy, danie do wyboru: sałatki, jakieś krokiety, jalapenos, serek. Drugie danie to jest ryba, kurczak, lasagna, kalamary. No i do tego możemy sobie wybrać coś do picia. No może być na przykład kieliszek wina albo kawa, no i coś słodkiego. dziewięć pięćdziesiąt, super cena. W Hiszpanii cnotą jest cierpliwość.
E, Przyszliśmy do baru, e, podeszliśmy do stolika, jedynego jaki był taki z smokerami, bo wszystkie miejsca są zajęte. Chcieliśmy zobaczyć sobie, co jest do jedzenia. Odeszliśmy na chwilę i po czym przysiadł się pan do nas. No to już siedzimy z panem tutaj właśnie ten w tej białej czapeczce. Bardzo sympatyczny. No a ja poszedłem zamówić właśnie kilka tapasów i coś do picia. Okazuje się, że jesteśmy w porze chwili po śniadaniu i tapas, na tapasy trzeba poczekać dwadzieścia trzydzieści minut, więc na razie pijemy, jak się zdecydujemy, to poczekamy, ale tak jak mówię, cierpliwość, cierpliwość, tranquila. Kochani, dzisiaj przygoda z miasteczkiem Benahavis się kończy. Na kawie i na flanie, czyli takim przepysznym deserze. Ehm, poczekaliśmy na te tapasy i zjedliśmy, były wyśmienite, słuchajcie, naprawdę. Ale cieszę się, że przyjedziemy tutaj znowu, ponieważ dzisiaj akurat miejsca, które chcieliśmy zwiedzić, czyli te miejsca do skoków, rzeki, jeziorka są zamknięte, ale to jest powód do tego właśnie, żeby przyjechać tutaj po raz kolejny. <laughs> Serdecznie zapraszam Was również.